Cześć kochani, witam Was ciepło i serdecznie ponownie i zapraszam Was na czytanie dzisiaj takie dla jednej, znaczy, to znaczy bez możliwości wyboru, tak? Zobaczycie po prostu, czy się tutaj odnajdziecie, czy nie. Czego będzie dotyczyło to czytanie? Aktualne energie pomiędzy Wami i osobą, o której Wy myślicie, tak? Czytanie jest na tydzień, dwa, nie dłużej. To są te aktualne, tak jak powiedziałam, myśli, emocje, tendencje. Zobaczymy sobie, tak? I pokrótce tutaj spojrzymy, kim ta osoba może być. Zobaczycie, czy to może mieć z Wami coś wspólnego, czy nie. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, więc nie musi po prostu z Wami rezonować za każdym razem i mówię, albo będziecie coś mogli tutaj stąd dla siebie wziąć, albo nie. Będziemy widzieć, tak? Czy będziecie Wy widzieć? Dobrze, kim jest ta osoba? Może najpierw zapytamy o to, kim jest ta osoba, która tutaj chce się pokazać. Może jedna karta wystarczy, może dwie, może trzy. Karta maga, as pucharów, czy as wody i cesarz. Uhu. Okej. Czwórka ziemi pod spodem, czyli czwórka monet. Karta głupca. Dobrze, i teraz popatrzmy sobie na myśli, emocje, tendencje. Myśli. O, ta energia męska się pokazuje. Ja patrzę z perspektywy kobiety, tak jak zawsze mówię. Panowie, odwróćcie to, jeżeli patrzycie też, tak? W myślach. O, kurczę, znowu jest. Ach jej. Znowu z tymi kartami, słuchajcie, to muszę je jakoś coś zrobić z tym. <laughs> To jest niebezpiecznie, naprawdę. Odrobinę od gdzieś jakiejś odkrytej części ciała i już może być film zablokowany. Dobrze, to były myśli. Zobaczmy emocje i tendencje.
Ok, jeszcze jedną kartę tutaj i do lupy jeszcze jedną, dobrze. Ok, i tu mamy kartę kwiatów, bukietu kwiatów pod spodem, kompas. Mniej więcej wiemy, co tutaj się dzieje. Więc zaczynamy, słuchajcie, od tych kart opisujących tę osobę. Karta maga, as pucharów czy as wody i karta cesarza. Słuchajcie, główną tą taką energią, na którą ja tutaj uwagę zwracam, jest w tym momencie karta cesarza. Ona jakby jest takim przełożeniem tej energii, czy tego, kim ta osoba może być. Może być to ktoś w znaku barana, nie musi. Ten znak jest przypisany do karty cesarza w tarocie, ale tak jak mówię, nie musi to być związane z tym znakiem zodiaku. Karta cesarza generalnie odnosi się do kogoś, kto można powiedzieć, że jakieś określone struktury w swoim życiu zaprowadził i według jakiegoś określonego porządku, że tak powiem, sobie, czy dla siebie przyjętego, dla siebie ustalonego postępuje. Może być bardzo zasadniczy ten ktoś, może być bardzo, raczej jest to dorosła osoba, taka dorosła, emocjonalnie dojrzała, może tak dorosła, co to znaczy, ale emocjonalnie dojrzała, raczej jest to osoba starsza, tak? Nie musi też być. Może być ktoś, kto po prostu osiągnął w życiu też jakiś taki już poziom, czy pewną dojrzałość, no, emocjonalną, tak to chcę powiedzieć, jakąś stabilizację życiową może też. Ma określone oczekiwania co do osób, które go otaczają, co do swojego życia, co do swojej pracy, klarowną taką wizję, mam wrażenie. I po prostu doskonale wie, czego chce, tak? I postępuje według swoich jakichś ustalonych zasad. Te zasady są bardzo przejrzyste, jasne, konkretne. To też jest bardzo konkretna osoba w energii cesarza. Może to być ktoś, kto jest jakąś taką pozycję ma zawodową dość wysoką, tak? Czy nie wiem, może być właściciel jakiejś firmy, czy na jakimś kierowniczym stanowisku. Ktoś taki, kto po prostu tą władzę ma w ręku. Tak to sobie nazwijmy.
Są też pewne oczywiście wady tutaj, które mogą u tej osoby być widoczne czy odczuwalne i to właśnie między innymi ta upartość, zawziętość, tak? Taka nieprzejednano, nie mówi się, nieprzejednanie, o może tak. Takie nieprzejednanie. Jeżeli on coś ma swoje zdanie, to trudno go przekonać do czegoś innego, tak? Czyli jakaś taka, no mówię, upartość, zawziętość może być też w skrajnych przypadkach. Nieustępliwość, tak? Nie taka, no mówię, czasem sztywne zasady, których się trzyma i od których nie chce w żaden sposób odbiegać. Ma to pozytywne swoje jakieś aspekty, ale też i negatywne, tak? Bo czasem ciężko jest z taką osobą jakiś kompromis zawrzeć, czasem ciężko jest swoje jakby zdanie, jak to powiedzieć, może nie tyle swoje zdanie, ale tak, dobrze. Ciężko czasem jest, żeby ta osoba zaakceptowała po prostu inny punkt widzenia, o może tak. Okej, ale tak jak mówię, to może być ktoś, kto po prostu wie, czego też w życiu chce. Skupmy się na tych pozytywnych aspektach. Wie doskonale, czego chce, ma jakby plan na swoje życie, wie doskonale, co robić, tak? Wie doskonale, jak postępować. Ktoś konkretny też, na kim można polegać, na kogo można liczyć, tak? Tutaj z asem pucharów i z kartą maga. Może być, że jest to początek znajomości dla niektórych z Was, tak? Albo może być, że u tej osoby zaczynają się emocje jakby być odczuwalne, o może tak to nazwę. I tutaj, jeżeli patrzę na te trzy karty, chodzi tutaj o manifestację, tak? O manifestację, co w energii cesarza jest jak najbardziej takie właściwe też, tak? Jeżeli chodzi o zachowanie. On jest konkretny, on wie, jeżeli czegoś chce, to wie, co robić i nie waha się, tak? Tu nie ma jakiegoś takiego zastanawiania się, a może tak, a może inaczej, a może nie, a może w ogóle. Tutaj są konkrety po prostu i z tą kartą maga rzeczywiście chodzi o manifestację. Ja mam wrażenie, że tu się pojawiły, albo pojawiły się uczucia, albo jest to zaczątek czegoś pomiędzy wami.
I ta osoba nie czeka tutaj długo, nie zwleka. Tu od razu przechodzi się do rzeczy, tu od razu przechodzi się do jakiegoś działania, tak? Jeżeli kogoś poznaje, ten cesarz z energią maga, on po prostu jest aktywny, on próbuje się zbliżyć, próbuje umówić się, spotkać, nie wiem, zaproponować wyjście. Tu się od razu coś dzieje, tak? Tu nie ma jakiegoś takiego chodzenia wokół kogoś, dookoła jakiejś osoby i zastanawiania się, czy to właściwy krok, czy niewłaściwy. To wszystko jest jakby już taktycznie zaplanowane, co trzeba zrobić, jak można to zrobić. Tu nie ma miejsca też jakby na przypadki, powiedziałabym, tak? Aczkolwiek przypadek to też jest zupełnie inny temat. Więc no macie tutaj do czynienia z jakąś konkretną osobą. Tu też od razu pokazuje się ta karta pod spodem talii Lenormand bukietu kwiatów, czyli to zaproszenie, ta aktywność, okazanie zainteresowania, okazanie no, tego, że się podobacie jemu, tak? Czy możecie się podobać, czy jest po prostu wami zainteresowany ten ktoś. O czym nie wspomniałam, a chciałabym też wspomnieć, może być, że ta karta cesarza też, cesarz, cesarzowa, często pokazują się w tarocie mi jako osoby, które mogą być w związku stałym. Tak? Może to być też, ale nie musi, pamiętajcie. I teraz słuchajcie, dla jakichś osób, dla jakiejś grupy będzie tak, że wy tą osobę poznaliście dopiero, tego kogoś i tu się zaczyna wszystko dopiero dziać. Dla niektórych będzie tak, że znacie już jakiś czas tego kogoś i może być, zacznę może od tej wersji, czy od tej grupy, gdzie jest to coś świeżego, coś nowego. Tak jak powiedziałam, zaczyna się, to jest to zainteresowanie, zaczyna się, są motyle w brzuchu tutaj, tak? Jest jakiś dystans jeszcze tutaj pomiędzy wami. Może być tak, że jeszcze, nie wiem, może miało miejsce jedno spotkanie, może miały miejsce dwa spotkania. Na chwilę obecną nie jesteście jeszcze tak bardzo blisko siebie, tak? Nie jesteście jeszcze, to nie jest jeszcze ta energia, gdzie czujecie to zespolenie, że tak powiem, tak? To jest pierwsza czy wstępna faza poznawania się. Jest ta jeszcze jakaś taka odległość tutaj, jakiś taki dystans jeszcze wyczuwalny, aczkolwiek może być też tak, że tutaj jest odległość też geograficzna jakaś, tak? Czyli może być, że mieszkacie w różnych miejscowościach. Niektórzy mogą mieszkać w różnych krajach. Ale też jakaś, powiedziałabym, jakieś określone takie poczucie, czy może odczucie Nie chcę powiedzieć tęsknoty, bo to za duże słowo dla tej grupy, gdzie mówię, to są początki, tak? Ale w pewnym sensie myślenie o drugiej osobie, tak? Jakieś takie wybieganie myślami w stronę tej osoby. Mówię, nie chcę mówić tęsknota, bo to jeszcze nie tutaj, ale jest coś, tak? Mimo wszystko mówię, mam nadzieję, że może, mam wrażenie, że jakby jesteście może jeszcze gdzieś tam każdy trochę sobą zajęty, tak? Pomimo tego, że tutaj to zainteresowanie jest i chęć poznawania się dalszego, to gdzieś tam jeszcze jakby każdy sobą trochę zajęty i każdy swoimi sprawami zajęty. Takie mam odczucie, pomimo tego, że no mówię, gdzieś tam jest ta ciekawość, jest ta chęć zbliżenia się, poznawania się. Mówię, ta tęsknota, jeżeli tego słowa rzeczywiście używam, czy chcę tu użyć, to w takim zaczątki, tak? W tym kontekście. Bardziej jako ciekawość i chęć, tak? Bycia z tą osobą, spędzania czasu z tą osobą. Dobrze. Jesteśmy na poziomie myśli nadal, tak? Może być, że ten ktoś, ten właśnie cesarz, myśli o podróży, myśli o drodze, którą chce wykonać, czy pokonać, czy jakąś podróż tutaj zorganizować, tak? Żeby się z Wami spotkać, żeby się tutaj zobaczyć z Wami. Może też myśleć o tym dystansie, który gdzieś tam jeszcze jest. Może być tak, że z Waszej strony trochę ten dystans gdzieś tam wyczuwa, ale też niekoniecznie, tak? Może być po prostu, tak jak powiedziałam, trochę też dystans geograficzny, ale też i tęsknota. Więc ta osoba rzeczywiście myśli o tym, żeby może się z Wami zobaczyć, ale wiąże się to z jakąś drogą też, z pokonaniem jakiejś drogi. To zaproszenie jest tutaj widoczne, tak? Ten gest tego wyjścia Wam naprzeciw jest w każdym bądź razie tak jakby już zaplanowany, mam odczucie. Co tutaj na poziomie emocji? Ja w zasadzie też nie mam takiego, powiem Wam szczerze, odczucia, że tutaj gdzieś mi się te emocje, myśli, rzeczywiście to jakoś tak wszystko dzieli i to są poszczególne, odrębne zupełnie tematy. Ja bardziej widzę taki obraz całościowy tutaj w tej sytuacji. Mam odczucie, że Jest tutaj jakaś decyzja też, tak, która musi być podjęta, jakaś kwestia, która może być pewnego rodzaju trudnością, pewnego rodzaju utrudnieniem, może właśnie jeżeli chodzi o spotkanie, bo może właśnie ten dystans jest w jakimś sensie utrudnieniem, tak? Jakby pewnego rodzaju komplikacje, które mi się tutaj pokazują, ale o tych komplikacjach myślę, że się możecie dowiedzieć, tak? Że to dotrze jakby do Was wiadomość. Zostaniecie poinformowani czy poinformowane, że jest jakieś utrudnienia, jakieś, no mówię, komplikacje, może w związku z tym spotkaniem planowanym, tak? Może z tym zaproszeniem, które tutaj chciałoby być wypowiedziane, bądź może zostało już wypowiedziane. Ale jest jeszcze inna kwestia i teraz do tej kwestii, że tak powiem, podejdę. W związku z tym, o czym powiedziałam, że cesarz może być osobą zajętą, może być, że tutaj w energii węża pokazuje się inna osoba, tak? Czyli powiedzmy partnerka może tego kogoś. Ja przyznam szczerze, no mówię, może być tak, że dla niektórych z Was będzie się tak rzeczywiście, będzie taka sytuacja miała miejsce. Możecie się dowiedzieć też o tym, że ten ktoś ma partnerkę, ale może być, że rzeczywiście chodzi dla innej grupy osób, może być rzeczywiście, że chodzi tylko o to, tylko albo aż, ale rzeczywiście o jakieś trudności, o jakieś komplikacje, jeżeli chodzi o to spotkanie, tak? Które ma się odbyć, czy miałoby się odbyć. Słuchajcie, jeżeli to, tak jak mówię, to są krótkie, tylko krótki impuls, tak? Jeżeli by się miało okazać, no, jeżeli miałoby się okazać rzeczywiście, że jest tutaj ktoś jeszcze, to tutaj ta decyzja, podjęcie jakiejś decyzji, tak, może być, że jest to z tym związane, odejście od kogoś, tak? Odejście od kogoś, tu mamy ósemkę pucharów też, karta głupca jako nowy cykl, nowa droga, czwórka ziemi też jako obietnica może czegoś stabilnego, ale też jakby z drugiej strony koncentrowanie się też na tym, co Jest namacalne, powiedziałam, koncentrowanie się na tym, co jest namacalne, co jest osiągalne w jakimś sensie. Ja wrócę może jeszcze do tej czwórki ziemi, czy czwórki monet za chwilę, ale słuchajcie, może być tak rzeczywiście też, że może być tak, że tu dowiecie się od tej osoby, że ona chce, czy on, tak, stoi przed wyborem jakimś, tak, że może być tak, że po prostu tutaj z tą partnerką też się może nie układa już od dłuższego czasu, czy coś takiego się dzieje, że jakieś decyzje tutaj muszą być podjęte też, tak, jeżeli chodzi o przyszłość tego kogoś. Tak jak mówię, jest karta nowego startu, nowego początku, nowego cyklu, ale też jakieś takie materialne kwestie mają tutaj znaczenie, widzę. Stabilizacja życiowa na pewno. Takie poczucie tego, że ma się grunt pod nogami. No, może być to tematem, jeżeli chodziłoby na przykład tutaj o jakieś rozstanie, tak? Więc może by mieć to znaczenie. Ale nie chcę aż tak daleko tutaj iść, bo nie chcę aż tak daleko w to wnikać. Bo mówię, może być, że tu po prostu chodzi też o to, że jakieś komplikacje się pojawią, jeżeli chodzi o spotkanie, tak? Jakie te tendencje są? Ja to raczej też bym i tak widziała tutaj, i tak to czuję. Jakie są te tendencje na przyszły czas? Tydzień, 2 tygodnie, nie więcej. Te emocje mogą się tutaj rzeczywiście rozwijać, tak? Czy uczucia mogą się rozwijać. To po prostu pokazuje się jako coś obiecującego albo coś, co ma szansę na to, że to się będzie dalej rozwijało. To, co tutaj mnie zastanawia troszeczkę, to to, że pewne niejasności są w związku z jakimiś zmianami, tak? I to znowu tutaj wracam do tematu zmian, jeżeli byłaby partnerka, bądź też zmian, jeżeli na przykład chodzi o pokonanie tej odległości pomiędzy wami, czy wiecie, jeżeli dwójka dorosłych osób się poznaje, dojrzałych osób, które każde z nich ma swoje życie jakieś poukładane już sprawy, tak? Jakoś to funkcjonuje wszystko i zaczyna się coś nowego tworzyć, rozwijać, to wiadomo, że trzeba, że to wiąże się z różnymi zmianami życiowymi. Chociażby zmiana funkcjonowania, zmiana, nie wiem, sposobu czy regulacji pewnych kwestii, jeżeli chodzi na przykład o pracę, czy właśnie o spotkania, trzeba inaczej sobie czas zorganizować i to wszystko, co ma z tym związek. Więc tutaj, jeżeli chodzi o te zmiany, może być, że pojawią się jakieś takie niejasności co do tego tematu. Ale te niejasności to jest coś, co, wiecie, to jest jak najbardziej naturalna kwestia rzeczy. Wiadomo, że przychodzi ten moment, że zaczynamy się zastanawiać nad tym, jak to ma funkcjonować teraz, jak mogłoby to wyglądać, jak może to wyglądać, jakie są opcje, jakie są drogi, tak, żeby poukładać to, żeby to pasowało. Ja myślę, że to tutaj z tym ma związek, z niczym innym, z niczym więcej. Te zmiany, które po prostu są naturalną koleją rzeczy, które tak czy inaczej musiałyby nastąpić, że będziecie może temu się bardziej przyglądać, może też ta osoba w energii cesarza będzie się temu tematowi przyglądać. Mówię, może być też tak, że się dowiecie o tym, że on ma partnerkę, że nie jest sam, może też może być w separacji, może być, że tak jak powiedziałam, już się nie układa tak dobrze, czy generalnie, wiecie, czasem jest tak, że ludzie żyją obok siebie, tak? I tutaj też może być temat u tego cesarza, czy te nowe zmiany życiowe, czy to nie jest czas, żeby coś zmienić w życiu, tak? On się temu będzie przyglądał, mam wrażenie. Weźmie sobie to pod lupę, będzie po prostu, myślę, analizował też, tak, tą kwestię. Oczywiście wiąże się to z niepewnością, wiąże się to z wieloma znakami zapytania, ale tak to tutaj wygląda. Ale tak jak powiedziałam, jeżeli nie będzie to osoba, czy nie jest to osoba, która jest z kimś, tak, czy nie jest wolnym, jest to człowiek wolny, to tutaj chodzi o zmiany po prostu generalnie te, o których wspominałam, czyli mówię, może zmiana miejsca zamieszkania, przeprowadzenie się bliżej siebie, zorganizowanie inaczej swojego dnia, planu dnia, tak? Takie kwestie się tutaj pokazują. Tak czy inaczej, kochani, wygląda to dość pozytywnie. Mam odczucie, że są szanse na to, żeby się tutaj coś zaczęło rozwijać i no mówię, emocje są widoczne, tak? Pozytywne emocje są widoczne, więc myślę, że jakieś komplikacje tutaj, jeżeli się po drodze pojawią, to są do rozwiązania. Wy się dowiecie o tym też.
Także to też jest, zawsze daje to możliwość, żeby szukać wyjścia, szukać rozwiązań, tak? Jeżeli się coś komplikuje. Jeżeli jest komunikacja, co jest najważniejsze, jeżeli jest rozmowa na ten temat, wymiana informacji na ten temat, to zawsze można szukać dróg, żeby po prostu trudności rozwiązywać, czy te komplikacje jakoś sobie z nimi radzić. Ok, tak to wygląda. Pozytywnie to wygląda, tak jak mówię, mogą być jakieś tutaj dylematy, mogą być jakieś niejasności odnośnie zmian, ale to nie jest nic niepokojącego tutaj na tym etapie i na tą chwilę, więc myślę, że jest to wszystko na jak najlepszej drodze póki co, tak? Ok, to tyle, kochani. Nie wiem, czy jeszcze coś Wam, jakąś radę wyciągnąć może dla Was. Jedną kartę jako radę. Królowa mieczy, królowa powietrza. Rozsądnie, rozsądnie, chłodno, może nie tyle chłodno, co po prostu z takim wyważeniem, z takim obiektywnym w miarę możliwości spojrzeniem, tak, w tej sytuacji. Ale też mam wrażenie, żebyście tutaj może nie dali się ponieść emocjom, żebyście może odwołali się do takiej swojej głębokiej wewnętrznej mądrości, doświadczenia życiowego. Tutaj w tej sowie jest ta informacja, że macie w sobie tą mądrość życiową, macie poprzez doświadczenia, które zdobyliście w życiu. Wiecie, co jest słuszne, wiecie, jak postępować, tak? Tu nie ma takiej energii, jakiejś takiej gwałtowności, że coś możecie zrobić, co jest nieprzemyślane. Tu wasze kroki są w gruncie rzeczy właśnie bardzo przemyślane, tak? Wiecie, dajecie sobie też czas z jakiejś takiej bezpiecznej odległości, z taką rozwagą, mam wrażenie, i spokojem podchodzicie tutaj do tego tematu. I to też jest, myślę, dobra energia. Nie bądźcie impulsywne tutaj, mówi ta królowa powietrza. Nie bądźcie impulsywne, nie bądźcie też surowe. Nie bądźcie Mam wrażenie też może nie bądźcie też zbyt chłodne, bo słuchajcie, tutaj w tej energii też może być to ryzyko, że wy się będziecie emocjonalnie mocno dystansować. Ja mam wrażenie, że z jednej strony ta karta mówi, starajcie się do tego ze spokojem podejść, co się dzieje, co się będzie działo, jeżeli się będzie coś rozwijać, albo jeżeli się dowiecie o czymś, że jest ktoś inny, tak? Starajcie się ze spokojem do tego podejść, z taką, no mówię, z takim wyważeniem, ale z drugiej strony też nie zamykajcie się emocjonalnie na to. Mam wrażenie, nie zamykajcie się emocjonalnie na to, działajcie mądrze i kierujcie się tą waszą mądrością, taką wewnętrznym, waszą wewnętrzną mądrością, mam wrażenie. To jest to tutaj. Okej, kochani, to tyle z mojej strony. Jeżeli coś Wam to mówi, to dobrze, weźcie dla siebie to, co uważacie za słuszne, co w jakimś sensie może Wam się przydać. A jeżeli nie, to mam nadzieję przynajmniej, że było Wam miło tego posłuchać. Wszystkiego dobrego dla Was i do następnego razu, kochani. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.